Kurwa! Mamo, pomóż, czekaj! Czyli T P, szybko! No!
O bogowie, warto.
Jebać to! A, nie zdążyłam, spanikowałam! Co ja kurwa zrobiłam?
Co zrobiłeś?
Umarłam.
O, ma, umrzyłaś.
Bo mnie piznął. <laughs> Mocno. Chciałam się teleportować do ciebie, ale spanikowałam, bo pierw wpisałam Stefano i mówię, kurwa, miał być tepek z, po, z przodu.
No.
I mówię, huk tam, dobra, jebać umrę.
No, no. Itemy straciłaś, ale no cóż.
Co straciłam?
Itemy.
<gasps> Wszystkie?
Wszystko, bo w lawie wszystko było, bo pewnie...
Nieprawda, mam wszystko.
Masz wszystko? Jak?
Tak. Haha.
Jak ty to?
Tajemnica spowiedzi. <laughs> Nie umiem pisać, jak jestem na stresie. Kur... Idź stąd. Idź stąd! Aaa! Patrz, patrzę ci w oczy. O, tak! Klepaj go!
E, ale, ale zdaj sobie sprawę, że to nie jest pra...
Masz, zleciał! Haha. Co? Jak to?
nie był prawdziwy Enderman.
Co?
No wiesz, bo jest taka pewna osoba, która umie się zmieniać w różne moby i tego typu rzeczy.
Taka, która ma... Taka, która ma, rozumiem, yy, rekinią dupę. Jezus! To mnie kopie! To mnie kopie! O, to mnie kopie! Dobra, czekaj, szybko, T P. Pierw tu.
Gdzie ty jesteś?
Nie, czekaj, pierw ja, pierw ja, pierw ja! Spadam do lawy! Namaenonaii, dobra. St- Kurwa, czemu ja sobie taki nick wymyśliłam? Dobra, <laughs> już. Jezus, co ja tak zapierdalam?
No, dostałeś takiego, taką fotkę.
Jezus, kolejny! Ej, fajna, a mogę ją na zawsze? Jezus, czy jakbym była o trzydzieści kilo lżejsza? <laughs>
O, a, te, a ten jest prawdziwy.
O Jezus! Jezus! No, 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 no.
O, drugi prawdziwy. A nie.
Kurwa! Nie, czekaj, to...
W ogóle zauważyłem, że tu jest... Ups, upadło. Coś mi upadło.
Coś mi upadło. To mój ryj.
Nie.
Wpadł w lawę. Witamy w kamerze wśród zwierząt. Przed nami Enderman, aka Knaps. Wygląda na troszeczkę smutnego. Patrzy nonszalancko w podłogę. O, ty jakiś gamoń z wielkim nosem? What the fuck? No weź. A nie, to Paulinka. <laughs> Stara! Dużo musiałaś kłamać, bo ci nos urósł. Ale ty wiesz, jaki wielki? Jak ziemniak. Jak połączyć Paulinka i Pinokio? Pinoklisia May. Pa, jeszcze się piekli. Doberek do... O Jezus! Kuś! Je, co jest? W Harry Potterze była jęcząca Marta, nie? Ta taka z toalet, co była, taka i straszyła. To ona, jak wychodziła sobie z tego swojego zlewu albo z tej swojej studni, To ono miała identyczny dźwięk, nie? Co to za trolle z tobą grają? Powiem ci tak, odkąd zaczęłam grać w Minecrafta, ja nie mogę normalnie grać w Minecrafta. Ja muszę się uczyć dosłownie na speedzie, w trybie najlepiej ekspresowym, bo wszyscy mnie kurwa wszystkim bambuzlują. Wszyscy! Wszystkim! Za każdym razem jest tak samo. Ej, Neri, a co się stanie, jak wrzucisz gąbkę do morza? Neri, a co się stanie, jeżeli wejdziesz w tych bucikach na wodę? Zobacz. <gasps> Ej, coś popsułaś?
O, właśnie.
Ej, a wiesz o tym, dlaczego ci itemki znikają w takim razie z ekwipunku?
Właśnie, ej. Ej.
Ciekawe dlaczego.
Ej, mam pomysł.
No.
We, weź łóżko, spróbuj zasnąć w neterze.
Da się tutaj... Jezus, Jezus, Jezus. Jezus! Przecież ja go nie uderzyłam! Jak to? Knapskiet namaenonaii! Kurr! Czemu ty mi to robisz? Jak do tego doszło, nie wiem. Dzięki, kurna. Ech, banować? <laughs> Tylko tą buźkę Paulinki taką... Odpal łóżko w deterze. Wrzuć gąbkę do wody. Gąbkę. Gąbkę. Mmm, gąbka do wody. Mm, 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 mm. Dramat. A potem nie da się grać. Tan, tan, ciki, ciki, bam, bam, ciki, ciki, tam, tam, ciki, ciki, bam, bam. To jest takie, takie, o! Paulinka, a chcesz wkurwić Knapsa? Jak chcesz wkurwić Knapsa, to musiałabyś spróbować jakoś załączyć, żeby w Minecrafcie było słychać ciki... O!
Dobra.
Kto to zrobił?
Ciki bam bam. Nie wiem, kto to zrobił, ale widzę, że zostałam zabita. Celowa funkcja w grze.
To mnie bolało. A, a, ała.
W ogóle jaki ten, jaki... Te drganie nieregularne, nie? Ja pierdolę, Knaps! Mówiłam! Aż mnie wgięło w czajnik.
Nie.
Kot wbija starej na plecy. No nie dość, że starej na plecy, to jeszcze lepiej będzie, jak mi weźmie, weźmie mnie ściśnie suta. Oj, tak? Nie będziesz mnie już tutaj pazurami lała? Arisia się o was wyciera. Chyba was kocha.
Ale piękny kloc był.
Myślałam, że mówisz o moim kocie. <laughs>
Nie, ale też piękny jest, ale ała.
Lubię placki. Ja też. Stefano, też lubisz placki, czy nie lubisz placków?
Jeszcze jak?
O, no widzisz? O, i patrzcie go na mikrofon. O! Mm, człowieki. O! Widzieliście, jak ona się do was przytula? O! Popchała mikrofon tak, że kurczę, na końcu biurka był. A to są naczelni zbrodniarze tego serwera. Rekin. <laughs> Jakiś kaktus? Knaps, czy ty jesteś kaktusem? Jezus!
To jest arbuz. Ja się dupię.
Co jest? O, czekaj, bo tu jest ten dynks, a to gdzieś tu powinna być... A.
O, tego kurczaka nie otworzył.
Obrzucają, no właśnie, obrzucają wielkiego kurczaka jajami. Witamy Państwa bardzo serdecznie w najnowszym odcinku Spraw Kurczakowych na Minecrafcie. Dzisiaj, tak jak widzicie, mamy jedną z niewielu tradycji, które odbywają się tutaj w naszej wiosce. Tak jak widać, wszystko płonie. Płonie też wielki kurczak. I wszyscy czczą wielkiego kurczaka, zrzucając tonę jajców, ażeby spłocić nowe małe kurki. Nasz mały park jurajski. A te jajka trafiają... Chuj wie, gdzie trafiają. <laughs>
Patrz, co się dzieje teraz. Wow. Ale nie no, o, patrz, co się dzieje.
Pielgrzymka!
Nie! <laughs> Zrobił.
No! Domowe przedszkole.
No nie są te kurki. Patrzcie.
Normalnie chce mi się śpiewać... Pamiętacie taką bajkę jak Jedyneczka, Jedyneczka? W sensie to był taki program bardziej telewizyjny, może tak. Jedyneczka, jedyneczka, słodka jak malinowy krem, czy coś.
<laughs> Tak, fajny mogli.
Kuźwa! No przecież to...
Co zrobił?
To jest brygada w pierdolu. To są kaczki w pierdolki. Dobrze. A! W drugą stronę, kurki, w drugą! Tu będziecie bezpieczne. Dzień dobry. O tak, o. O tędy. Idziemy szukać wam nowy dom. Uwaga, powiadam wam, mam ziarno. No, a w sensie inaczej, one wyglądają jak kaczki. Co jest? Co? No. Która kaczka to Paulinka? Która? Znaczy kurka w sumie. Albo ona jest niewidzialna, ona jest niewidzialna! Albo to ja jestem niewidzialna. Nie wiem, mam coś, ale nie wiem co. Jezu, jestem niewidzialna! Mamo! No przestań! Kury.
Się ładnie zebrali.
Dlaczego nie mogę? Ej, ja mam pytanie, dlaczego ja jej nie mogę skikować? Bo jest adminem, no ale halo. Z jakiej paki ja mam mniej uprawnień niż ty? Ty, no to jest bezczelne, no kurwa mać. Nie to, że mnie kopie i się znęca nade mną, to się nie mogę nawet kiknąć. Ja też nie mogę cię wyrzucić. Czy ty mnie nie wyrzucałaś z konsoli przypadkiem? Ty mnie wyrzucałaś z konsoli. To jak... Ona mnie musiała wydupiać z konsoli. Chyba. Tak myślę. Bo wtedy, kiedy gadała, to wtedy gadała, jak była serwerem. Przed Państwem nasz prezenter Stefano jest na miejscu zbrodni. Wydarzeń jakże niesamowicie specyficznych.
To ja?
Mamy tutaj armię kur, która się tworzy. Nie wiemy, dlaczego są tutaj te kury i nie wiemy, po co one tutaj są. Ale świat płonie przez inwazję kurczaków. Bęben maszyny losującej! Zwolnienie blokady i losujemy tysiąc kurczaków. <laughs> A później wiadomości. <laughs> Naukowcy wciąż zastanawiają się, jak do tego doszło. Co było pierwsze? Kura czy jajko? A to jednak był Knaps i jego wielka maszyna spamująca kurczaki. Co mnie bije tu? <gasps> Fuck, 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 fuck.
Czemu?
One taki dźwięk z siebie wydają. O Jezus, jaka fala! Boże! To już nie są kurczaki, to już jest masa. <laughs> To wygląda jak jakaś ultra kurza metropolia.
Czekaj, uwaga.
Jezus!
Teraz te test generalny. Co tu się od... Bala.
Jeśli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, serduszko w komentarzu i pierdyknij w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmików. A po więcej materiałów zapraszam na Twitcha, gdzie streamujemy codziennie od dwunastej do wieczora, na TikToka z najgłupszymi akcjami ze streamów, Instagrama i Twittera z nowymi foteczkami, przemyśleniami, nowinkami, na Patronite'a, jeśli chcecie wesprzeć content oraz na Discorda do spędzania czasu wspólnie z całym community. Wszystkie linki znajdziecie na dole w opisie, a my widzimy się już niedługo na czatku i w komentarzach. Miłego dnia, kochani. Bye bye!